Siema!
Siema! Dzisiaj będziemy grać we FNAFa.
I najlepsze jest to, że Magda nie umie w to grać i się boi.
Nie mam zielonego pojęcia, jak się w to gra, bo prawie nic nie oglądałam na ten temat i w ogóle nie wiem, jak się w to gra.
Więc co? Dobra, gramy już.
I zaczynajmy grę!
No, to zaczyna. Magda zaczyna pierwsza.
O Jezu. Dobra, tu nowa gra.
Podgłośnij. Będzie lepiej.
Nie będę podgłaśniać!
Podgłośnij! Dobra.
Dobra. Ja się rozglądam. Jak się włącza kamerki w ogóle?
Na dole masz! Nie widzisz przez mikrofon.
A, dobra. Ale to jest creepy, ja pier... Nie, czekaj, tu jest gdzieś moje biuro, nie? Tutaj muszę patrzeć, czy ktoś...
Nie. Masz na dole masz. Ty.
Aha. Nie, to jest jakiś... A, tu muszę patrzeć, czy nie ma go.
Mhm. Wiesz, na dole masz baterię tego tabletu czy kamer.
O Jezus Maria.
Ale to wszystko zżera baterię, więc...
Widzę!
O! Wiesz co? Patrz. Pokażę ci coś, to jest cudowne. Czy to działa?
Gówno.
Ale... O! Działało! Hehe.
Aha. Fajne rysunki tu są. Babeczka! Lubię tą babeczkę. Lubię babeczki.
Babeczka jest spoko.
<laughs>
Coś tam stoi chyba.
Gdzie? Weź mnie nie strasz.
No coś tam stało!
Coś tam stało? Jak to mi zaraz wyskoczy na ryj. Wiktoria. <laughs> O tu jest.
Jaka
O słyszę muzykę.
Czwartą kamerę zobacz.
Którą?
Czwartą. Po prawej. Twojej.
Ja Nie, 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 nie. Zamykam drzwi, zamykam drzwi.
Nie możesz zamknąć drzwi! Musisz patrzeć na kamery też. Zobacz po prawej stronie.
Nie wiedziałam, że to będzie aż tak straszne. Nie! Zamykam, zamykam.
Trzy.
64%. A jest trzecia dopiero!
Wiesz, tu jest luzik na razie.
To jest luzik.
No.
Ja pierdolę.
Patrz kamerę.
Ale ja się boję.
Wiesz, to jest pierwsza noc. Spokojnie. Jeszcze nic ci nie skoczy na ryj.
Pierwsza noc.
O, Bonnie chyba tam był. Zobacz.
Gdzie?
Druga kamera. O, patrz, stoi tam. <laughs> Zobacz.
Ja. A to trzeba drzwi zamknąć?
Nie, jeszcze nie. Za daleko.
No zobacz, tu coś stoi, to jest Bonnie chyba.
No chyba tak. To zobacz.
Ja mówiłam, ja to...
To zobacz kamery. Czy on tam stoi dalej. W tym wiesz. Nie tu? Nie tu. Nie tu? B chyba kamera, wiesz? Tam pierwsza B. O, to tak, to Bonnie.
Ja, jeszcze 2 godziny. Bo do 6 trzeba.
Tak.
Jak to mi teraz wyskoczy na ryj, to ja to się... Nie, nie.
O, zbliżaj do ciebie.
To mam zamknąć?
Ej, nie, on się cofnął chyba. Zobacz. Jesteś na trzeciej kamerze, on był chyba na drugiej. Tu nie? Tu stał.
Tu nie ma go. Aha, to go nie ma tu. Dobra.
Patrz, czy Chiki nie ma gdzieś. Zobacz, pierwsza kamera. O, nie ma Chiki. Zobacz prawą kamerę.
Tu ktoś stoi.
No Bonnie pewnie. Zobacz trzecią kamerę. O! Co? To kto tu nam stoi? Poszukaj Chiki, bo ona też gdzieś poszła.
A gdzie jest Chica?
Zobacz. O, tu.
Nie, Chica jest tu.
Ja się patrzę na ciebie, ziom.
Jeszcze godzina! Jeszcze godzina! Proszę! Jeszcze godzina! Dam radę!
Ktoś idzie chyba.
O, tu jest ktoś. Kto to jest?
A zobacz drugą kamerę. Druga, druga, druga. Na dole. Ja mam wrażenie, że ktoś idzie.
Ej, tu...
A Foxy. Jak usłyszysz bieg, musisz zamknąć drzwi. Tutaj będzie zawsze. Więc spokojnie.
To są te drzwi.
To będzie Chica. O.
Ja wiem. Jej, cieszymy się! Ja nie wiedziałam, że to będzie tyle stresu.
Od razu? O nie.
No. O nie.
Jezu, ja się sram, ja nie chcę. Tu chyba nikt nie stoi.
Nie, nie stoi tu nikt. Nie stoi tu! Zobacz! Tak pod światło, weź na tą stronę, patrz, ktoś tu stoi.
Tu nikt nie stoi.
Stoi, zobacz, ręce są. Czy mi się zdaje? No zobacz tu!
Ej, stoi bez kitu.
Mówię ci!
Się boję. Dobra, ja się śmiałam z ciebie, już się nie śmieję.
<laughs> O shit. <gasps> Ja!
Ja. Dobra.
A jest dopiero 12. Ale to już odkryj te drzwi, czy nie? Ale na kamerce chyba musisz najpierw sprawdzić, czy ono tu stoi.
Stoi.
To Bonnie tam stał. <gasps> Nie, zamykaj, zamykaj.
No spadaj, kurde. Marnujesz mi baterię. Kurwa. Chica tu jest.
I Foxy. Ja.
Nie! Nie!
A czemu nie można zamknąć?
Bo zablokował. Kurwa mać.
Ja! Ale gówno, a możesz go podświetlić?
Nie.
Hello there.
Ale gówno!
Jezus, ja myślałam, że jeszcze będziemy mieli jakieś... Będziemy mieć lekko, na luziku, a to razu.
Ale nawet nie się do stresu.
Pa.
Dobra. Może nawet nie jak ja się stresuję. Spójrzmy może na kamery. O, no bo on już sobie przyszedł.
Już?
Czy ktoś tu stoi? Tak, stoi ktoś.
Nie stoi, nie ma.
Stoi!
Nie ma! Nie stoi!
Jest, patrz!
Nie możesz nic nie robić, wiem.
Wiem, tylko się boję. Mam 85%, a już jest pierwsza.
I trzymaj je. Na dół trochę. Poświetl. Jest. Więc...
A czemu to się tak pokazuje? A mogę? Ale skoro jest... Skoro jest tu, to czemu to pokazuje tu? Nie wiem, jakiś...
To się odbija.
Aha.
O, poszedł sobie.
Mogę otworzyć drzwi?
Poświetl. Zobacz Foxy'ego. Foxy'ego. Szybko.
O nie.
Nie!
Nie ma Foxy'ego. Tu nigdzie. Jest Chica.
Gdzie jest Bonnie? Zobacz drugą stronę.
Nie mam zielonego pojęcia. No tu jest.
Dobra, tu jest Bonnie. A Chica?
Chica była w tym tutaj, ale już jej nie ma.
To po drugiej stronie będzie. Tu, no. W kuchni jest Chica. Bonnie?
Nie ma jej nigdzie.
Sprawdź. A po drugiej stronie? Nie, Chica jest w kuchni, to nie zaatakuje cię. A on ci będzie dużo żerał baterii.
Widzę!
Poszedł, poszedł chyba. Dobra. No sprawdź kamerę.
Od Chiki masz spokój, bo na serio jest w kamerze, w kuchni. Widziałaś? Ale Bonnie się cofnął bardzo, widziałaś?
No tak, ale zobacz, ile już idzie do nas.
Ale Foxy'ego będzie słuchać jak biegł, to będziesz musiała szybko zamknąć te drzwi.
Słuchaj, jak Chica coś grzebie w kuchni.
Mhm. Więc ona cię nie zaatakuje. Wytrzymałaś więcej niż ja, ja nie mogę. Może ci zabraknąć prądu.
No właśnie wiem.
A zobacz, zobacz.
Ale jest trzecia, już może dam radę.
I Foxy'ego, zobacz, na którym jest tym etapie. Dobra, on siedzi. Słuchasz piosenkę?
Ale to z tej strony słychać.
Dobra, zobacz, gdzie jest ten. Jest! Jest przy drzwiach! Szybko zamykaj drzwi.
Nie ma jej przy drzwiach.
Zobacz jeszcze raz. Mhm.
Czemu jak ja sprawdzam, to jej nie było?
Nie wiem.
Już jej nie ma. Mogę otworzyć?
Mhm.
<laughs> Już jest czwarta, dobra, dobrze, dobrze. Jeszcze 2 godziny, jeszcze 2 godziny. To jest drugi dzień, co nie?
Druga noc. Dobra, zobacz kamerę, bo on teraz, Bonnie będzie tutaj.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O Jesus!
Zdążyłaś! Ale zdążyłaś!
<gasps> Jaki zawał!
I zobacz Bonniego.
Tu ktoś stoi.
Nie stoi!
Zobacz, zobacz.
Nie stoi!
Tu są nogi, ręka.
Nie ma! Nie ma nikogo.
O fuck. No to jesteśmy w dupie. Jesteśmy w dupie.
Patrz, piąta godzina!
No proszę! Ale to co już tylko...
Może jakimś cudem będziesz miała szóstą godzinę. Módlmy się.
Please.
<laughs> Ja się bardziej ciebie przestraszyłam niż gry.
Ale gówno! No ale piątą już miałyśmy. Ale gówno. Ja ogólnie nadużywam tego słowa, także... Gówno. Zobaczymy. Dobra, może teraz nam się uda. Czemu machasz tą kamerą jak
<laughs> Ale do mnie szybko idzie, dlaczego? Boję się tych piosenek.
Pierwsza jest dopiero... Ale Foxy'ego dalej nie ma. Myślałam, że już będzie stał, jak była muzyczka.
Nie, nie ma.
Jak my w godzinę zużywamy 30%, to jest... Słabo, Wiktoria, trzeba oszczędzać. Tu będzie zaraz Bonnie.
Wychyl się.
Nope.
No co jest? Mam zamknąć drzwi?
Nie mam zielonego pojęcia. A stoi tam dalej? Jest druga dopiero, ty masz 67%.
On się stresuje tym!
<laughs> Stoi tam? Jesus.
Co ja mam zrobić, że poszedł?
Nie mam zielonego pojęcia, sprawdź, czy Chica idzie.
Tak idzie, była tam.
Jaki straszny.
Co za chuj, no.
No czemu on tu stoi? Ej, mamy 60%, Wiktoria. Nie ma go już?
Poszedł sobie, jest, dobra.
W końcu. Dobra, jest trzecia. Może damy sobie radę. Wyłącz to!
<laughs> Nie strasz mnie.
<laughs> No znowu tu jest.
Dobra, jebać go.
Ale Chica zaraz do nas przyjdzie. Jeszcze muzyczkę słychać.
Dobra, tu jest. A Chica? Dalej tu stoi. Dobra. Luz, luz. Kto szedł? Hello!
No nie, weź to wyłącz. Jak coś nam zaraz wyskoczy na ryj. Jak coś nam zaraz wyskoczy na... Ej, tam Foxy chyba był. Widziałaś?
Nie ma. Ktoś szedł znowu. Jest czwarta, żyjemy. Nikogo nie ma przy drzwiach. A dziwne, że nikogo przy drzwiach jeszcze nie było. Czemu on nie chce wyjść? Jak nam zaraz zablokuje drzwi. Wyłączy nam się gra.
<laughs> Kończymy to. Jak chcecie drugą część, to piszcie w komentarzach. Jak chcecie poglądać, jak jeszcze się boimy.
To co? Siema, elo, do następnego odcinka. Bum!